Hejka, to ja, Gieniu. Sorry, jak będziemy mlaskać, ale my po prostu jemy spaghetti. Dzisiaj będziemy og- y, oglądać, komentować.
Komentować!
E, linka wam wstawię w opisie do tego filmiku. Będziemy komentować Gacha Life. Niam.
Dobra, gdzie mów.
No, ja jestem Gieniu Wyluzowany, a ze mną jest dzisiaj mój brat Marcin.
Spokojny.
Tak. Niam. Czekaj. Czekaj, muszę nabrać spaghetti.
Ale ty, ty nie jedz, tylko nagrywaj.
O, sorry.
A będziesz chciał jeszcze Gieniu?
Nie wiem. Może tak.
Ja, ja też. Ej.
A?
Mm. Fajnie by było, jakby jeszcze komentowali z nami Michael i Idek.
No, taka Ida i Maja.
No.
Ja piernę. O. Sorry.
I w ogóle zapraszamy na naszą magiczną piosenkę.
No. Oj, Zebo mi wysłał piosenkę. <laughs> Boże, nie piosenkę. Najlepsze TikToki.
Mm.
Max, o patrz jaki Max!
Jaki gruby.
Jak biegnie szybko. Rose i Mitsuki, ale nieważne, że ja tego nie zapamiętam, co tam jest, ale...
Mhm. Wali. Mmm. Jaki on biały. O, fuj.
Katie!
Jaka ona gruba. Mm, Hiroki.
Hiroki!
Ma w dupie smoki. <laughs>
<laughs> Noki!
Nuki.
Nuki! Cookie!
Nuki. Nuki.
Bad boy!
<laughs>
<laughs> Ona znowu mnie kopnęła! Jest tu sururure! Co teraz? Mm, no normalne, ty surure zachowuje się jak jajek. <laughs> Nie umiem czytać. Dziękuję, Max. Wiem, co bym bez ciebie robiła. Dzwonek. Ja już idę, pa. Pa. Pa, la, la, la.
Na lekcji. E, witajcie moi drodzy.
Witajcie, moi drodzy.
Jestem tutaj na zastępstwo, na zabójstwo chyba. Tak, słucham. Poda mi pani swój numer telefonu. A po co ci, gnomie? Bo muszę się z panią umówić. Ej, ej, ej!
<laughs>
Daję ci uwagę! Nie! Jestem Januszek! Według dyrektora.
Po lekcji.
<laughs>
Jaka patowa!
O, bad boy!
Tak bardzo przepraszam! W dupie mam twoje przeprosiny. Czy ty dochody...
Ja jestem zbyt bardzo.
O, oplułem ekran.
<laughs>
<laughs> Ech, to no dobra. Jak ma na imię twój brat? Kajoki! Ech, Boże, czemu to tak szybko leci?
Idę się nałożyć jeszcze. <laughs>
<laughs>
Ja już mówię twoim głosem. Ja już mutuję na twój poziom.
A.
Idę sobie nałożyć makaroni.
Ej! On dostał gacha gorączki.
O wow.
Pedofil, kurwa. <laughs> No! Dostałem uwagę, nie trzeba było zarywać do nauczycielki. Nie było wina, że takie łatwe. Ech, ty nigdy nie wiem. No. A ty, szatanie, idź se, chciałbyś? No, chciałbym.
Idę. Eee.
<laughs> Zapomniałem się zapytać, jak masz na imię. Max! Bardzo ładne imię. Dzięki! Kajoko się ten boi. Szefie, co ty robisz z tym moim bratem małym? C D N. No czemu zakończenia przy tak fajnej chwili mieli robić mm, buzi buzi i się jeszcze całować? I, i mieli robić cimci rimcim. O, tu chyba robią cimci rimcim. Ale dobra, nie, ogląd- nie oglądamy. A, jeszcze byśmy pooglądali następny filmik, ale to jak wam się spodoba, no to albo nie. Jak wam się nie spodoba, nawet to zrobimy drugą.
Za trzy sekundy, jak wstawimy to.
Am, niam, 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 niam. Am, niam, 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 niam.
Geniu.
Pyszne.
Ja nie wyłączyłeś nagrywanie?
O, jeszcze nie, już wyłączam.
<laughs>